Dość tych wygłupów. Kombinat na polu walki.
Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam do kolejnego odcinka tak naprawdę z Destiny dwa.
Witaj w Gambicie. Czerwony Legion i lojaliści to jedyny kombinat w układzie.
Pogramy sobie dzisiaj na multi, zagramy sobie Gambit, no i zobaczymy, co się tutaj będzie ciekawego działo.
Dorwij ich tak czy siak. Trzymajcie się tuchów.
Mm, powiem szczerze, natchnęło mnie tak jakby do...
Zabij przeciwników, zbierz okruchy, zanieś je do banku. Wrogowie przy drzewach.
E, natchnęło mnie do zagrania tego... Mm, wspólne granie. Ze Snowem ostatnio... Oj, już tak blisko. Ze Snowem graliśmy i z, z Wingedem. Więc coś mi po prostu naszło, żeby sobie te mopki trochę poklepać. No to jedziemy, jedziemy. Gambity są naprawdę przyjemne, powiem szczerze, do grania.
Kontakt z wrogiem na plaży.
Mm, bo ten shotgun mi się mega podoba wizualnie. Jeszcze nie będziemy wrzucać tych okruchów. Jeszcze nie jest dobry moment. Oj, nie to! Którym się biło? Kurde, wręcz. X-em? Nie! O, w mordę, zapomniałem, którym się biło wręcz. To może być problematyczne. Dobra, mamy dziada.
Nadchodzi fala przy ruinach.
Dobra, ja tutaj nic więcej widzę nie zebrałem. Na razie nam żadnego blokera nie wrzucili, bo generalnie trzeba bić te mopki. C się chyba biło.
Priorytetowy cel zidentyfikowany.
Tak, C się biło wręcz. Dobra, odkryłem.
Dorwijcie ich!
E... O, co tu się w ogóle wyrabia? E, aczkolwiek, jeżeli my, kiedy my bijemy te mopki, to jednocześnie nasz jakby drużyna przeciwna także bije mopki. Co sprawia...
Wrogowie przy drzewach.
Znaczy jakby celem tutaj jest mm, szybcie, szybsze ubicie, zebranie tych kryształów, wsadzenie ich do takiego charakterystycznego miejsca yy, i zrobienie tego szybciej niż zrobi to przeciwnik.
Priorytetowy cel leży i kwiczy.
Świetnie. Dobra, myślę, że już można to załadować. O, rzucili nam właśnie blokera. Yy, jak wpakujemy właśnie do tego...
O. Dobra, teraz ja im rzucam blokera, nasz sojusznik także.
Średni bloker jest w drodze na drugą stronę.
Także zostało dwóch blokerów. Jest przejście na drugą stronę, czyli możemy tak jakby spotkać się z naszymi przeciwnikami.
Doceniam twój styl. Portal jest gotowy. Idź się przywitać. Twój sojusznik robi najazd.
No i zobaczymy, czy ten nasz sojusznik coś tutaj zrobi. Zadaniem jest przede wszystkim właśnie zebranie tych kryształków, które wypadają z mobków. Później wrzuca się właśnie te kryształki.
Kontakt z wrogiem na plaży.
One przyzywają przeciwnikowi właśnie blokerów, którzy blokują tak jakby dostęp do tej, do tego miejsca, gdzie się składuje te kryształy.
Idź do banku, możesz wezwać pradawnego. Chcesz wygrać? Oto ja. Sojusznik wrócił z inwazji. Nie jest nawet draśnięty.
Okej, nie jest nawet draśnięty, tylko nie wiem, czy on kogoś tam zabił. Ale rzucamy im blokery.
Przywołaliście pradawnego. Zabij wysłanników, a potem czas na kulminację.
Zebraliśmy już pełną ilość y, punktów.
Portal czeka. Zrób tam bajzel.
I możemy bić pradawnego, czyli bossa, który się w tym momencie przyzwał.
Najeźdźca w drodze. Czas na polowanie. Twój sojusznik robi najazd.
Okej. Ożywimy naszego sobie. O nie! Okej. Dobra, najechali nas. To był właśnie jeden z przeciwników, który się pojawił teraz na polu bitwy. No i on się teraz jakby odpalił i nie za wesoło. Pozamiata nas pewnie wszystkich. Rzecz w tym, że najechał nas trochę w złym momencie, bo jakby każda śmierć sojusznika...
Najeźdźca uciekł.
Dobra, uciekł.
Następnym razem go dopadniesz. Wysłannicy zasnęli na wieki. Czas na pradawnego!
Spróbuję wskrzesić jednego z naszych. Oj, oj, oj. Nie za dobrze. Okej, padłem. Mniejsza z tym. W każdym razie każdy śmier- każda śmierć gracza e, sprawia, że leczy się ten pradawny, więc oni nas trochę w złym momencie najechali, bo pradawny nie był w ogóle obity, nie? Więc w sumie nic, zabijając nas niczego nie zyskali, tak jakby. No ale to nie mój problem. Teraz musimy bić mopki. Oj, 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 niedobrze. One strasznie mocno biją, powiem szczerze. Czy ja mam do rakietnicy ammo? Mam, dobra.
Napadają na ciebie. Znajdź ich, nim oni cię znajdą.
Okej. Przeciwnik nas napada. Gdzie on jest? Kurde, niewrażliwy był, zmarnowałem. Gdzieś nas tu przeciwnik napadł.
Najeźdźca uciekł.
Dobra, zwiał.
Następnym razem go dopadnie.
Wskrzeszamy w takim razie naszych.
Portal stoi!
Dobra, okej.
Sojusznik przeskakuje na drugą stronę.
Jeden z naszych wskoczył do portalu. I teraz my ich najeżdżamy. Próbujemy oczywiście... Oni też przyzwali już pradawnego w tym momencie. Weźmy ciężką amunicję. Próbujmy przeładować. A, ja mam przeładowane, dobra.
Nadchodzi najeźdźca!
Niedobrze. Przeciwnik się tu odpalił. Słyszę go na górze chyba. Nie bardzo mam ochotę do niego wyłazić.
Portal jest gotów. Szykuj broń!
O.
Najeźdźca zniknął z pola walki.
Dobra, zwiał. Przeżyłem, to dobrze. Przeładujmy. Przeładujmy. O nie. Nie wywalił skubany. Dobra. O. Wbrew pozorom te, te, te kurde duże dziady
Nadchodzi najeźdźca!
zadają spore obrażenia. A nie, najeźdźca tu jest.
Sojusznik przeskakuje na drugą stronę.
Nie mogę się dać zabić, bo wtedy... Bo wtedy się podleczy nasz ten, nasz boss.
Najeźdźca uciekł.
Dobra, uciekł.
Następnym razem go dopadnie.
Świetnie. Świetnie, mamy to.
Pradawny nie żyje. Nieźle.
O, o, poświęcił się jeden z naszych chyba, żeby ubić tego bossa. Dobra, dobra, udało się. Obrażenia dla, do pradawnego zadane trzydzieści sześć procent. No chyba nie najgorzej, wiecie, ja w Destiny nie jestem jakimś super, super twardym graczem, więc mm, raczej no od czasu do czasu sobie odpalę.
Twoja drużyna dominuje. Przeciwnicy wyglądają fatalnie. Żartowałem.
Okej, no mamy w tym momencie jeden zero i to tak jakby do, do trzech, do trzech, trzy gry maksymalnie się gra, czyli jeżeli teraz wygramy drugą, to będziemy mieli dwa zero, no i zwyciężymy cały tak jakby pojedynek.
Przygotuj się na deser. Wracaj do walki. Wrogowie wezwali posiłki. Nadchodzi fala przy ruinach.
Idzie całkiem nieźle. Nie wiem, czy ci nasi najeźdźcy cokolwiek zrobili, kiedy najeżdżali tak jakby drugą stronę, bo tu właśnie się jakby dwa starcia toczą równolegle. Wow. Wow. Co tu się w ogóle dzieje?
Okej.
Kontakt z wrogiem na plaży.
Na plaży, dobra. Okej, zbierze. Dobra, lecimy. Przeżył, no. Oła. Dobra, pięknie. Shotguny są bardzo fajne.
Wrogowie przy drzewach.
Ja w ogóle, wiecie, zapewne lubię strzelby generalnie. Mm, ale no w Destiny też, też działają naprawdę przyjemnie, aczkolwiek trzeba blisko podejść. No jak to w grach. O, świetnie. Mogę im śred-, średniego blokera wrzucić. Ja nie wiem, czy to w tej chwili...
Zauważyłem priorytetowy cel. Daj im popalić.
Gdzie jest ten priorytetowy cel? Tam, dobra. Dobra, mamy go. Dobra, mogę wrzucić w tym momencie dużego blokera i już więcej nie mogę zebrać kryształków, więc... Oberwałem trochę.
Nadchodzi fala przy ruinach.
Próbujemy dziada ubić. Wow! I wrzucimy im blokera.
Poszczułeś swoich pobratymców dużym blokerem.
Dobra.
Słychać ich wrzaski. Portal jest gotów. Szykuj broń.
O kurde, gdzie ja się władowałem? Dobra, żyję. Więcej kryształków.
Wrogowie przy drzewach. Tak!
Mamy dziada.
Priorytetowy cel wyeliminowany.
Pięknie.
To już prawie koniec. Wypełnij wa! Wezwij pradawnego. Najeźdźca na arenie.
O, najeźdźca.
Ostrożnie.
Nie bardzo wiadomo gdzie. Chyba wiadomo. Tu jest. Gdzie on jest?
Najeźdźca uciekł. Następnym razem go dopadnie.
Kurde. Twardy dziad. To właśnie był chyba duży bloker. Dobra.
Zjawił się pradawny. Zabijcie go, żeby wygrać!
Haha, skoczyłem.
Najeżdżasz ich!
Dobra, my mamy teraz wallhacka, więc widzimy, gdzie są przeciwnicy.
Spróbujemy go dorwać.
dziesięć sekund. Strażnik dostał.
Udało się, jeden zabity. Gdzie jest reszta? O.
Witaj ponownie.
No nic, jednego ubiłem, jednego ubiłem, więc nie było tak źle. On miał, nie wiem, ze czternaście chyba kryształków, także... No nie było tak źle.
Ten pradawny ledwo zipie. Wal w niego wszystkim, co masz. Portal otwarty. Idź i spójrz im głęboko w oczy.
No nie, ja nie pójdę, bo ja zmarnowałem mojego ulta. Czy zużyłem właściwie, może nie zmarnowałem, tylko zużyłem.
Najeźdźca uciekł.
Oj.
Następnym razem go dopadnie.
A, tu najeźdźca u nas był w ogóle, okej. Dobra, bijemy naszego pradawnego, nie jest tak źle na razie. Obity bardzo mocno. Jesteśmy w stanie to chyba wygrać. O, jedna trzecia życia. O, okej.
Twój sojusznik najeżdża drugą stronę.
Dobra, dobra, niech najeżdża. Bardzo dobrze. Chociaż to jest troszkę zły moment, bo oni w tym momencie pradawnego swojego odblokowali. Więc jeżeli pozabija ich nawet, to nie bardzo, nie bardzo będziemy w stanie jakby... No, no nie, nie przywrócimy życia temu ich pradawnemu, bo jest nieobity po prostu. Dobra. Wziąłbym gdzieś jakąś ciężką amunicję, to by bardzo szybko szło wtedy to. Dobra, mamy.
Portal działa. Skasuj ich!
Okej.
Nadchodzi najeźdźca!
Dobra, wiecie co? Zrobię to co zwykle. Schowam się tu pod ziemią. Słyszę go chyba. Kurde, no wyrównali sytuację w tym momencie. Jest tam.
Najeźdźca uciekł.
Dobra, zwiał.
Następnym razem go dopadnie.
Spróbuję ożywić jednego z naszych. Dobra, no mają przewagę w tym momencie, kurde.
Straciliście prowadzenie.
O nie, o nie, o nie, o nie. To bardzo źle. No i przegramy to.
Została minuta. Pilnuj tyłu.
No, przegraliśmy, ale było tak blisko.
Zbliża się najeźdźca. I to by było na tyle. Przeciwnicy pokonali swojego pradawnego.
O. Gdyby nas nie najechali, to pra-, bo on zabił chyba ze dwóch. Gdyby nas, nas nie najechali i ten nasz się nie podleczył, to myślę, że udałoby się to zrobić. dwadzieścia siedem procent zadałem temu pradawnemu.
Macie tyle samo punktów.
No cóż, ostatnie starcie, ostatnie starcie.
Postarajcie się. Nie ma nic gorszego od remisu.
Mamy jeden do jednego, no i teraz decydująca bitwa. Zobaczymy, jak to się rozstrzygnie w tym momencie.
Trzymajcie się duchów.
Dobra, lecimy.
Portal jest gotowy. Idź się przywitaj.
A, czekajcie, czekajcie, bo teraz od razu zaczynamy od pradawnego. Tutaj już nie ma pitu-pitu, tylko od razu tłuczemy grubasa, mówiąc krótko.
Twój sojusznik najeżdża drugą stronę. Straciliście prowadzenie.
Ojej.
Spalcie tego pradawnego.
Oberwałem. Kurde, co tu się dzieje? Którego to mam teraz bić? Czekajcie, bo ja się pogubiłem w tym momencie. Dobra, bijemy we wszystkich na raz.
Pradawny już się zatacza. Wykończcie go.
Dobra, za-, ale kurde, no oni mają taką przewagę w tym momencie. No jak ich nie zrajdujemy, to jest G G. I to chyba jest G G, przegraliśmy.
Portal jest gotowy.
Dobra, lecę. Tylko że ja nic nie zrobię w tym momencie.
Najeżdżasz ich. Zrób tam bajs.
Nic nie zrobię. Ja nie mam, kurde, ani ammo, ani... A nie, dobra, zabiłem.
Strażnik dostał. Dwaj w cenie jeden.
Okej.
Dziesięć sekund.
Wow. Ale nasi nic nie zrobili.
Daj ponownie.
Ja pierdzielę. Też ich chyba jakiś ktoś zrajdował.
Najeźdźca uciekł. Następnym razem go dopadnie.
No, zrajdował nas i pozabijał. O.
Portal jest gotów. Szykuj broń. Trzeba było działać szybciej.
No i G G.
Dopadniesz ich następnym razem.
No nic, przegraliśmy. Niestety, bo zwycięstwo było bardzo blisko, szczerze powiedziawszy. No ale widzicie, jak tutaj się szybko sprawy są w stanie e, obrócić przeciwko nam. No pierwszą, pierwszą wygraliśmy tak totalnie na, na luzie, że, że aż, aż w sumie nie ma o czym mówić. No drugie miejsce zająłem, więc chyba nie najgorzej. Myślę, że spełniłem swoje zadanie. Obrażenia pradawnego, no tutaj to już się nie popisałem, powiem szczerze.
Pokonałem trzech strażników. Utraciłem zero okruchów, pokonani wrogowie czterdzieści cztery. No pradawnemu zadałem mało obrażeń, powiem szczerze. Ale to nie wiem, czy to w tej ostatniej rundzie, czy to generalnie podsumowywało wszystko. Dobra, mniejsza z tym. Mm, to by było na tyle na dzisiaj. Zobaczymy, czy będziecie zainteresowani oglądaniem Destiny, bo tak jak mówię, w sumie i grać, i oglądać jest możliwość. Widzę, że tu lepszy ekwipunek sobie mogę założyć. Mm. Bo, bo jakby no na Discordzie też ostatnio graliśmy i było naprawdę całkiem przyjemnie. O, to fioletowy mi się podobało, więc chyba nie będę tego na razie jeszcze ściągał. E, także, także no w sumie tak jak mówię, jest szansa, żeby sobie ewentualnie nawet wspólnie pograć. Możecie wbijać na Discorda, tam, tam wydaje mi się, że parę osób gra regularnie, e, także może uda wam się z kimś ewentualnie dogadać, jeżeli nie macie towarzystwa. Z mojej strony to tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, czołem.